Witaj, kochana. Bardzo się cieszę, że dziś jesteś ze mną. Dziś zajrzymy w karty i zobaczymy, co zmierza w twoją stronę. Czy to miłość, a może spokój, na który czekałaś od dawna? Zmiany, wiadomości? A może nowe szanse, które pojawią się wtedy, gdy najmniej się tego spodziewasz? Jak zawsze, pamiętaj, że to jest rozkład ogólny, więc bierz z niego to, co z tobą rezonuje. A jeśli jesteś tu po raz pierwszy, rozgość się, zostań z nami na dłużej. Możesz zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych rozkładów. Jeśli masz ochotę wesprzeć mój kanał, możesz to zrobić, klikając przycisk Wspieraj pod filmem lub wchodząc na mój sklep, gdzie znajdziesz rozkłady prywatne tworzone specjalnie dla Ciebie. A teraz rozsiądź się wygodnie. Sprawdźmy razem, co niesie dla Ciebie wszechświat. No dobrze, kochane moje, zaczynamy dzisiejszy rozkład i od razu czuję, że będzie się działo. Energia jest intensywna, bardzo konkretna, jakby coś chciało się ujawnić i w końcu ruszyć z miejsca. Może to być jakaś sprawa, która długo stała w zawieszeniu, a może nawet ty sama miałaś poczucie, że tkwisz w czymś, co już dawno straciło sens. A tu nagle, jak błyskawica, pojawia się pierwszy sygnał – rycerz mieczy. To jest taka karta, która przynosi szybkość, konkret i czasem nieco zamieszania. Może ktoś dosłownie pędzi w twoją stronę z wiadomością, z impulsem, z próbą kontaktu. Ale może to też być twoja własna decyzja, błyskotliwa, nagła, podjęta trochę w biegu. Jakbyś nagle powiedziała: dość, czas działać. Już nie będę czekać. I dobrze. Czasem takie nagłe przebudzenie jest właśnie tym, co pozwala ruszyć naprzód, mimo że jeszcze chwilę wcześniej wydawało się to niemożliwe. Pojawia się też energia działania zespołowego, 3 denary. To może być znak, że nie musisz wszystkiego robić sama. Czasami wystarczy tylko rozejrzeć się dookoła, żeby zauważyć, że są ludzie, którzy chcą cię wspierać. Może to być nowy projekt, kurs, jakaś inspirująca współpraca, albo nawet zwykła rozmowa, która otworzy ci oczy. Wiesz, czasem słowo od właściwej osoby potrafi przewrócić nasz świat do góry nogami, ale w tym dobrym sensie. Może uczysz się teraz czegoś nowego? Może odkrywasz w sobie pasję, którą kiedyś porzuciłaś? To wszystko jest jak najbardziej możliwe.
I teraz uwaga, karta, która nie pojawia się bez powodu. Magister to ty, twoja energia, twoja moc sprawcza. To znak, że masz już wszystko, czego potrzebujesz, żeby zacząć od nowa albo pójść zupełnie nową drogą. Już nie trzeba się oglądać na innych, nie trzeba czekać, aż życie samo się poukłada. To ty jesteś tą, która trzyma wszystkie narzędzia w rękach. Mag mówi, wierz w siebie, bo naprawdę możesz wszystko. Nie musisz od razu mieć całego planu. Wystarczy pierwszy krok. Zobaczysz, że reszta sama się ułoży i kiedy już czujesz, że to wszystko ma sens, że jesteś gotowa, pojawia się kapłan. A to już głęboko duchowa energia. Może chodzi o wiarę, niekoniecznie religijną, ale taką wewnętrzną, własną. Wiarę w siebie, w to, że jesteś prowadzona. Kapłan mówi też o tradycji, o wartościach, o powrocie do tego, co naprawdę ważne. Może to czas, żeby zajrzeć głębiej w siebie, pomedytować, poczuć ciszę i spokój. Może ktoś z przeszłości, nauczyciel, przewodnik, starszy mężczyzna, wraca teraz do twojego życia, by przypomnieć ci o tym, co kiedyś było dla ciebie istotne. A może to ty stajesz się dla kogoś duchowym wsparciem. Wiesz co? Mam takie poczucie, że jesteś właśnie na granicy, jakbyś stała w drzwiach między tym, co było, a tym, co ma nadejść. Coś się budzi, może to intuicja, może serce, może dusza. Czujesz, że nadchodzi coś większego. I to jest piękne. To jest ten moment, kiedy życie daje ci znak: obudź się, zobacz, ile możesz, ile jesteś warta. No dobrze, ale zobaczmy, co pokażą kolejne karty, bo tu może być coś jeszcze głębszego. Cisza. Czasem to największy luksus, jaki możemy sobie podarować. Takie chwile, kiedy możesz w końcu usiąść z herbatą, owinąć się kocem i po prostu nic nie musieć, tylko pobyć, posłuchać własnych myśli, wyciszyć się po tym całym życiowym zgiełku, który ciągle czegoś od nas chce. Właśnie w takiej przestrzeni pojawia się paź denarów, młoda, świeża energia, ale bardzo spokojna i skupiona. To może być sygnał, że teraz warto przyjrzeć się czemuś nowemu. Może jakaś nauka? Kurs? Rozwijanie pasji, o której od dawna marzyłaś, ale nigdy nie było na to czasu? To nie musi być coś spektakularnego. Wystarczy jeden krok. Paź denarów mówi: zacznij, nawet jeśli nie wiesz jeszcze, dokąd cię to zaprowadzi. Bo przecież każda piękna zmiana zaczyna się od małego ziarenka. A ty właśnie takie ziarenko w sobie masz.
Ale widzę też, że jest tu pewien cień. Odwrócona królowa buław może mówić o tym, że twoja pewność siebie została ostatnio nieco nadszarpnięta. Może ktoś cię podważył, może coś nie wyszło tak, jak miało wyjść i teraz czujesz się trochę przygaszona. Wiesz, jak to jest. Niby wszystko gra, a jednak gdzieś w środku czujesz, że coś cię blokuje. I tu trzeba powiedzieć sobie jedno. Jesteś wystarczająca. Nie musisz być zawsze silna, głośna, pewna siebie. Masz prawo mieć chwilę zwątpienia. I właśnie ta cisza, ten moment zatrzymania może być okazją, by odnaleźć w sobie to, co naprawdę cię uskrzydla. Dalej mamy odwrócone trzy buławy. Coś, na co czekałaś, mogło się nie wydarzyć. Może to były jakieś plany, marzenia, wizje przyszłości, które utknęły w miejscu. Wiesz, czasami tak jest. Mamy w głowie piękny obraz, a życie mówi, jeszcze nie teraz. Ale to nie znaczy, że ten obraz nigdy się nie zrealizuje. To tylko chwilowe opóźnienie. Może właśnie dlatego jesteś teraz w takim stanie zawieszenia. Czekasz na coś, co się jeszcze nie ujawnia. Ale czujesz, że to coś już jest blisko, prawda? I wtedy pojawia się odwrócone koło fortuny. Karta, która mówi o tym, że los jakby się zatrzymał. Jakby coś, co miało się zmienić, jeszcze nie nadeszło. Ale wiesz co? Odwrócone koło nie oznacza, że szczęście cię omija. Ono tylko każe spojrzeć głębiej. Może to ty jeszcze nie jesteś gotowa na tę zmianę. A może los po prostu robi ci miejsce. Oczyszcza przestrzeń z tego, co ci już nie służy, żebyś mogła przyjąć to, co naprawdę dla ciebie dobre. Ta cisza, ta niepewność, to spowolnienie, to wszystko ma sens. To jak oddech przed nowym początkiem. Moment, kiedy dusza mówi, zanim pobiegniesz, poczuj, gdzie chcesz biec. Wiesz, mam takie wrażenie, że jesteś tuż przed czymś pięknym. Jakbyś szła w stronę góry, której jeszcze nie widzisz przez mgłę, ale czujesz ją. I ta tęcza, która pojawia się na horyzoncie, jest jak obietnica, że mimo chwilowego braku ruchu, mimo zawieszenia i niedopowiedzeń, wszystko zmierza w dobrą stronę. Ale czy to oznacza, że nowa miłość jest już tuż za rogiem? Zobaczmy dalej. Są takie chwile, kiedy coś w nas tęskni, choć same nie do końca potrafimy nazwać, za czym dokładnie. To nie musi być konkretna osoba. To może być uczucie, spokój, bezpieczeństwo, bliskość. Być może pamiętasz takie miejsce, taki moment, w którym wszystko było na swoim miejscu. A może tylko wyobrażasz go sobie.
I właśnie za tym obrazem, tą wizją dusza tęskni najmocniej. I w tym wszystkim pojawia się mag, już nie po raz pierwszy w tym rozkładzie. Ten mag jest nie tylko kimś, kto coś potrafi stworzyć. On reprezentuje także tęsknotę za sprawczością. Może kiedyś miałaś wrażenie, że trzymasz ster swojego życia mocno w rękach, a teraz jakbyś go trochę wypuściła. Mag może też symbolizować konkretną osobę, kogoś, kto był bardzo obecny, intensywny, magnetyczny i kto nagle zniknął. Może to ktoś z przeszłości próbuje się teraz znów pojawić, może w myślach, a może już realnie daje o sobie znać. Energia tej karty mówi jedno. Coś się chce odrodzić, może emocja, może relacja, a może twoja własna siła. Bo właśnie, zaraz po magu pojawia się siła. To nie przypadek. To bardzo silna kombinacja. Mag coś inicjuje, a siła daje ci wytrwałość, żeby to udźwignąć. Może jesteś teraz w takim momencie, że czujesz, że wraca temat, z którym kiedyś sobie nie poradziłaś. Że znów spotykasz kogoś, kto kiedyś zostawił ci ranę. Ale ty już nie jesteś tą samą kobietą, jesteś silniejsza. I ta siła nie jest zbudowana na gniewie czy złości, tylko na wewnętrznym spokoju, na tym, że przeszłaś przez swoje burze i wyszłaś z nich cała, a może nawet bardziej sobą niż kiedykolwiek wcześniej. Ale jest też siedem mieczy i tu trzeba się na chwilę zatrzymać. To karta ostrzeżenia. Nie zawsze negatywna, ale zawsze bardzo sugestywna. Mówi o ukrytych intencjach, a niejasnościach, unikaniu prawdy. Czy ktoś coś zataja? Czy może ty sama nie chcesz się przyznać do tego, że bardzo kogoś nadal nosisz w sercu? Bo czasem tęsknimy po cichu, nie mówiąc o tym nikomu, nawet sobie. Może ten powrót, o którym mówimy, nie wydarza się na zewnątrz, ale w twoim wnętrzu. Może coś, co kiedyś zostało przerwane, wraca teraz, żebyś mogła spojrzeć na to z innej perspektywy. Z pozycji kobiety, która już wie, czego chce i czego nie chce. I wreszcie pojawia się paź pucharów, ciepła, niewinna, szczera energia. Jak delikatne przepraszam po długim czasie milczenia. Jak liścik wrzucony do kieszeni, nieśmiały, ale prawdziwy. Może ktoś chce znów się z tobą skontaktować. Może dostaniesz wiadomość, która poruszy coś w sercu. Może ktoś dosłownie lub symbolicznie mówi: tęsknię. Czy mogę znów wejść do twojego świata? Ale może to też ty. Otwierasz się na uczucia, które były gdzieś głęboko schowane. Paź pucharów nie krzyczy. On szepcze.
Ale za tym szeptem kryje się ogromna potrzeba bliskości. Wiesz, to wszystko składa się na obraz powrotu. Nie tylko kogoś z zewnątrz, ale też powrotu do siebie, do swojej prawdy, do serca. I choć jeszcze nie wiesz, czy to rzeczywiście będzie ktoś z przeszłości, czy dopiero się poznacie, to ta energia już płynie. Przez sny, wspomnienia, przypadkowe skojarzenia, przez piosenkę w radiu czy zapach na ulicy. To wszystko cię prowadzi. Tylko czy to rzeczywiście ktoś z przeszłości? A może ktoś zupełnie nowy puka do twoich drzwi? Kochana, jeśli coś z tego rozkładu już czujesz w sobie, jeśli któraś z kart szczególnie cię poruszyła, daj znać w komentarzu. Czasem samo napisanie kilku słów pozwala nam uporządkować myśli albo wypuścić z siebie to, co się w sercu kotłuje. A może ten powrót, o którym dziś mówimy, już się u ciebie wydarzył? Albo dopiero czujesz, że coś się zbliża? Będę ogromnie wdzięczna, jeśli się tym podzielisz. Twoja historia może pomóc też komuś innemu. Bywa tak, że życie nagle stawia nas na rozdrożu. Z jednej strony serce, które czegoś pragnie, z drugiej głos rozsądku, który mówi: uważaj. I wtedy zaczyna się wewnętrzne przeciąganie liny. Co wybrać? Kogo słuchać? Jak nie stracić tego, co już zbudowałaś, a jednocześnie nie zamknąć się na nowe? I właśnie w takiej energii pojawia się odwrócone dwa denary. Karta niezdecydowania, ale też chaosu wewnętrznego. Jakbyś próbowała ogarnąć zbyt wiele rzeczy naraz. Może chodzi o dwie osoby, może o dwa scenariusze. Może po prostu o to, że nie wiesz, czy iść w stronę uczucia, które się pojawiło, czy jeszcze poczekać. Odwrócenie tej karty pokazuje, że coś jest w nierównowadze. Może po prostu twoje serce i głowa nie grają do jednej bramki. I to jest całkowicie zrozumiałe. Zaraz za tym pojawia się odwrócone cztery puchary, a to już mówi o tym, że możesz mieć poczucie, że coś ważnego ci umyka, że okazja, która się pojawia, nie do końca cię przekonuje, albo ty sama nie czujesz się gotowa, by ją przyjąć. To może być zaproszenie, nowa znajomość, próba kontaktu. Ale coś cię powstrzymuje. Może lęk, może złe doświadczenia z przeszłości. Może ktoś kiedyś dał ci nadzieję, a potem odszedł bez słowa. I teraz, gdy życie znów coś przynosi, ty patrzysz z dystansem. Jakbyś mówiła sobie, nie wiem, czy znów chcę ryzykować. Ale wtedy, niespodziewanie, wychodzi sześć pucharów. A to już jest energia wspomnień, powrotów, emocjonalnych wzruszeń.
To może być ktoś z przeszłości, ktoś, kto kiedyś był bardzo ważny, albo może to być po prostu energia znajomości, która od razu wywołuje w tobie poczucie: to już kiedyś czułam. Ciepło, bliskość, jakbyś znała tę osobę od lat. Czasem spotykamy kogoś i w jednej sekundzie wszystko w nas mówi, to nie przypadek. I choć umysł może się buntować, dusza pamięta. A na koniec 9 denarów. Karta bardzo kobieca, bardzo dojrzała, pokazująca ciebie w pełni swojej niezależności i siły. To może być właśnie ten moment, kiedy wiesz, że nic nie musisz, że nie szukasz relacji z potrzeby, ale z wyboru, że wiesz, ile jesteś warta i nie zgodzisz się na byle jakość. Ta karta daje też poczucie stabilizacji emocjonalnej i materialnej. Może właśnie dlatego tak trudno ci teraz podjąć decyzję, bo zbudowałaś sobie świat, w którym czujesz się bezpiecznie, a nowa relacja to potencjalne zakłócenie tego porządku. I tak to wygląda, kochana. Masz przed sobą coś, co może być pięknym początkiem, ale też niesie ze sobą pewne ryzyko emocjonalne, decyzyjne. Może trzeba będzie z czegoś zrezygnować, żeby coś nowego mogło się narodzić. A może to tylko twoje wewnętrzne obawy malują tę sytuację w ciemniejszych barwach niż jest naprawdę. No dobrze, ale skoro pojawia się ryzyko, to czy warto się zaangażować? Zobaczmy, co dalej pokazują karty. Czasami życie nie daje nam już wyboru, trzeba coś zamknąć. Czasem to nie jest jedna konkretna decyzja, tylko zbiór małych, powtarzających się znaków, które w końcu prowadzą do tej jednej prawdy. To już nie moje miejsce. I wtedy, choć bywa trudno, choć łzy cisną się do oczu, wiesz, że nie da się już dłużej tkwić tam, gdzie nie ma już powietrza. Na początku pojawia się odwrócone dwie denary, karta, która mówi o braku równowagi i próbie pogodzenia czegoś, co już od dawna się nie spina. Może przez długi czas próbowałaś utrzymać relację, która przestała ci służyć. Może balansowałaś między emocjami a rozsądkiem, próbując znaleźć złoty środek tam, gdzie już nie było fundamentu. Ta karta pokazuje moment zmęczenia. Punkt, w którym żonglowanie codziennością przestaje mieć sens, bo coś w środku już krzyczy. Dość. I chociaż ten krzyk może być cichy, to jego echo zostaje na długo. Dalej mamy odwrócone trzy puchary. Brak radości, brak wspólnego śmiechu, brak poczucia, że jesteście po tej samej stronie.
Może to sytuacja, w której ludzie, którzy kiedyś byli blisko, teraz mijają się jak obcy. Albo taka, w której towarzystwo, które miało wspierać, zamiast tego osłabiało. Może nawet ktoś z zewnątrz ingerował w coś, co powinno być tylko między tobą a tą drugą osobą. I nagle uświadamiasz sobie, że relacja, która miała być źródłem ciepła, stała się zimna. Jak pusty kieliszek, niby stoi, ale już dawno nic nie było w nim nalane. A potem odwrócony król mieczy. To bardzo konkretna energia, ktoś chłodny, kontrolujący, wycofany emocjonalnie. Może to właśnie ta osoba stała się symbolem wszystkiego, co cię przytłaczało. Może był to partner, który nie słuchał, nie czuł, nie reagował. Ktoś, kto myślał racjonalnie, ale nie potrafił kochać sercem. Albo co gorsza, używał słów jak broni. Ciągłe ocenianie, wytykanie błędów, dystans. A może ta energia tkwiła w tobie, zbudowana przez lata jako mechanizm obronny. Może musiałaś być twarda, żeby przetrwać, ale teraz już nie musisz. I w końcu odwrócone cztery puchary. Moment przebudzenia. Jakbyś spojrzała na coś, co miało wartość i nagle zobaczyła, że to już nie działa. Że nie czujesz już tego samego. Że twoje serce przestało się łudzić. I może to boli, bo przecież były wspomnienia, były chwile dobre, ale jednocześnie pojawia się ulga. Takie ciche. Wreszcie wiem, że nie muszę już więcej walczyć. I tu właśnie zaczyna się transformacja. Bo w tym wszystkim nie chodzi tylko o stratę. Chodzi o przestrzeń, którą odzyskujesz, o siłę, która się w tobie rodzi, o energię kobiety, która, choć przeszła przez burzę, wychodzi z nich piękniejsza, głębsza, mądrzejsza. Ty jesteś tą kobietą. Jesteś tą, która zdecydowała, że nie będzie już wybierać półśrodków. Że jeśli miłość, to prawdziwa. Jeśli bliskość, to szczera. Jeśli relacja, to partnerska, a nie jednostronna. I choć to zamknięcie może być jeszcze świeże, to już czujesz, że coś się zmienia. Powoli, ale zdecydowanie. Bo po nocy zawsze przychodzi świt. Ale czy po takim zakończeniu faktycznie może zacząć się coś nowego i wartościowego? Zobaczmy dalej. Czasem nie zdajemy sobie sprawy, że najtrudniejsze już za nami, że burza, która jeszcze chwilę temu targała naszym życiem, właśnie się kończy, a my, chociaż zmęczone, wychodzimy z niej z prostymi plecami. I właśnie wtedy pojawiają się pierwsze promienie słońca.
Nie w formie wielkich przełomów, ale drobnych, cichych znaków. Jednym z nich jest odwrócone pięć buław, bardzo ważna karta, która mówi, że wewnętrzne i zewnętrzne konflikty zaczynają się wyciszać. Być może ostatnio czułaś się wciągnięta w jakieś spory, niedopowiedzenia, napięcia, czy to z kimś bliskim, czy we własnym wnętrzu. Ciągłe porównywanie się, walki o uwagę, o zrozumienie. Ale teraz to się zmienia. Przestajesz się bić, także z samą sobą. Odwrócone pięć buław to zaproszenie do pokoju, do harmonii, do tego, żeby przestać się szarpać o to, co nie przynosi spokoju. Zaraz po tym przychodzi odwrócone dwie buławy, czyli ten moment, kiedy w końcu przestajesz stać w progu, patrzeć na życie przez szybę. To karta, która w normalnym położeniu mówi o planach, ale w odwróceniu sugeruje, że planowanie już nie wystarczy. Trzeba podjąć decyzję. Może chodzi o nową relację, nową drogę, nowy dom. A może po prostu o wewnętrzną gotowość, żeby wreszcie powiedzieć: tak, chcę spróbować jeszcze raz. Często blokuje nas strach. I właśnie dlatego pojawia się odwrócone osiem mieczy, karta, która mówi o uwolnieniu się z mentalnej pułapki. O zobaczeniu, że te wszystkie ograniczenia, które sobie wmawiałyśmy, były tylko w naszej głowie. Może ktoś kiedyś mówił ci, że jesteś za słaba, za wrażliwa, że już za późno na miłość, na zmianę, na nowe życie. Ale ta karta krzyczy, to nieprawda. Zdejmujesz opaskę z oczu. Przecinasz sznur, który cię wiązał. I wychodzisz. Może jeszcze niepewnie, ale z każdą chwilą silniejsza. I wtedy nadchodzi ósmy puchar, bardzo ważna karta. To odejście od czegoś, co już nie daje spełnienia. Nie zawsze chodzi tu o spektakularne decyzje. Czasem to po prostu wybór serca, odwrócenie się od tego, co nie rośnie i pójście w stronę światła. To karta, która często pojawia się tuż przed czymś wielkim. To taki ostatni krok przed nowym początkiem. I może właśnie to się teraz u ciebie dzieje. Może nie masz jeszcze wszystkich odpowiedzi, może nowy rozdział dopiero zaczyna się pisać, ale czujesz, że idziesz w dobrym kierunku. Przestałaś czekać na cud i sama nim się stajesz. Energia jest spokojna, klarowna. Już nie walczysz z tym, co było. Nie boisz się tego, co przyjdzie. Idziesz. Z uśmiechem. I z nadzieją, że tam, gdzie zmierzasz, czeka ktoś, kto naprawdę cię zobaczy. Czy to oznacza, że to już?
Że ktoś faktycznie zmierza do ciebie z czymś prawdziwym? Zobaczmy ostatnią część. Czasem szczęście przychodzi cicho, nie z fajerwerkami, nie z wielkimi deklaracjami, ale w postaci spokojnego poranka, ulgi w sercu i tego wewnętrznego już dobrze. I właśnie teraz energia się zmienia. Już nie biegniemy, nie walczymy, tylko jesteśmy. Zrozumiałyśmy coś ważnego. I tu pojawia się wisielec, bardzo znacząca karta w tym momencie. Wisielec to zatrzymanie. To moment, w którym świat się na chwilę zatrzymuje, byś mogła spojrzeć na wszystko inaczej. Może nie wszystko jeszcze się wydarzyło. Może jeszcze czekasz na konkret, na ruch z drugiej strony. Ale duchowo ty już wiesz. Już nie patrzysz na przeszłość tak samo. Już nie chcesz wracać tam, gdzie było zimno. Teraz dostrzegasz swoje potrzeby i zaczynasz je stawiać na pierwszym miejscu. I to jest ogromna zmiana. Następna karta to odwrócone 9 denarów. Sygnał, że choć wiele osiągnęłaś sama, to być może tęsknisz za czymś więcej. Może nawet nie chodzi o to, że jesteś sama, ale że czujesz się sama z pewnymi emocjami, przeżyciami. I to jest w porządku. Nie musisz być zawsze tą silną. Ta karta nie umniejsza twojej wartości, wręcz przeciwnie. Ona mówi, masz prawo pragnąć wsparcia, czułości, bliskości. Nie musisz być samowystarczalna, by być w pełni sobą. A potem przychodzi odwrócone 6 pucharów, karta przeszłości, która tym razem mówi jedno: zamykasz to. Przeszłość nie ma już nad tobą władzy. Ktoś może jeszcze próbować wracać, emocjonalnie, mentalnie, przez wspomnienia. Ale ty już wiesz, że to, co było, nie musi rządzić tym, co będzie. Zostawiasz to za sobą nie z żalem, ale z wdzięcznością. Za lekcje, za rozwój, za to, że dzięki temu jesteś dziś w miejscu, w którym potrafisz powiedzieć: teraz wybieram siebie. I na koniec 6 mieczy. Cudowna karta na domknięcie. To podróż, dosłowna lub symboliczna. To znak, że odpływasz od burz w spokojniejsze wody, że decydujesz się iść dalej. To nie jest ucieczka, tylko świadomy wybór nowego kierunku. Przed tobą lepsze dni. Może nowa relacja, może nowa przestrzeń życiowa, a może po prostu nowa wersja ciebie, spokojniejsza, jaśniejsza, pełna harmonii.
I choć każdy z nas nosi w sobie jakiś cień przeszłości, ty już nie pozwalasz mu rządzić. Zaczynasz nowy etap. Masz w sobie energię cesarzowej i jesteś gotowa na pojawienie się cesarza. Kogoś, kto nie będzie cię gasił, tylko wspierał. Kto nie będzie cię oceniał, tylko rozumiał. Kogoś, kto będzie z tobą, ramię w ramię. Ale najpierw ty jesteś z sobą. Zamykasz trudny rozdział i otwierasz się na coś, co naprawdę ci się należy. Światło idzie w twoją stronę.